No dzień dobry serdecznie, drogi widzu. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Więc przed obejrzeniem tego filmu zostaw łapkę, subskrypcję z dzwoneczkiem. 7 łapek to no po prostu zostawcie 7 łapek. Ciekawe, czy to wam się uda. Myślę, że na pewno się wam uda. No i oj. No i jak wiecie, macie do szóstego. Plącze mi się język. No i jak wiecie, do 6 marca będą się pojawiały odcinki tylko raz w tygodniu, w środę. W środę. Tak. Więc, ale później będą w poniedziałek, środę i piątek, więc przejdźmy. Przejdźmy do odcinka. Jeszcze właśnie zapomniałem wspomnieć, żebyście wpadli na mój serwer Discord. No i jeszcze, żebyście wpadli, chyba już będzie, raczej, żebyście wpadli na serwery partnerskie. Polecam, bo na przykład na strefy reklam już jest 6000 osób. I możecie tam na przykład promować swoje filmy na YouTubie, możecie promować swój Discord, możecie tam robić wszystko, więc zapraszam zwłaszcza na strefę reklam. No i co? No i teraz już chyba wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. Oczywiście jesteśmy na trójkach. I tak w ogóle, jak chodzi z challenge'ami, ja odcinki nagrywam. Wej, ej. Przecież on gorzej umie ode mnie, Speedbridge'a. Dobrze, łatwo. Co, pójdziemy tu. Wow. Wow. Oj. To nie jest fajne. Właśnie. A właśnie. Jak chodzi o te challenge, co mówiłem, że będą, to będą po 6 marca. Więc subskrybujcie kanał, czekajcie. I tak, filmy teraz akurat podskoczyło. Teraz oglądacie do 5 minut filmy, więc jest git.
No, dawaj, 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 dawaj. No i pięknie, widzicie? Tak to się robi. Właśnie. No ja mam mało HP i nie mam nawet kilofa. Więc dobra. Chodźmy, zbierzmy sobie emsy. Łuk sobie kupimy. Albo nie. Na zbrojkę zbierajmy. Na derpie jest o to fajnie, że patrzcie. Idzie ktoś za mną? Nie, nikt nie idzie. Patrzcie tu. Bo ja mam oczywiście żelazną zbrojkę na start, bo mam taką klasę. O, myślałem, że spodenki za 4 są. Dobra, nieważne. Nie kupiłem sobie. Więc idźmy zbierać. 8 emeraldów, diaksowa zbrojka cała. Albo obsydian, nie wiem. Może obsa? Nie. Chodźmy, podrażnijmy trochę żółtych. Kurde, te nietoperze, ja się nie mogę doczekać, aż będą rundy bez gadżetów, bo to są gadżety, poczekajcie. Gadżety. A właśnie, ja mam rakietę, że zaraz wam pokażę, o co chodzi. Dobra. Będę u żółtych w bazie i odpalę rakietę. Poczekaj. O, ej, to będzie dobre. Na pewno będą patrzeć na mnie. Oj, dobra, uciekajmy, bo jak są we dwójkę, ja wolę się nie klepać, jak są we dwójkę. O, tu jest nasz, dobra, chodź, chodź nasz, chodź. Dobra, myślałem, patrzcie, jaką ja mu strefę założyłem. I co, ty też? Ty też? No patrzcie, widzicie, łatwo. Myślałem, że ich nie pokonam, ale patrzcie, strefkę im założyłem. Kupmy sobie spodenki. Pyk, no i widzicie, od razu jest lepiej. Kupmy sobie tak, tak, tak. No i tak. O, dobrze, ty na diaksy chodzisz, bardzo dobrze. Potem można iść od tej strony do żółtych, to sobie pójdźmy tędy. Dobra, <laughs> poczekajcie, bo nie wiem, czy się nagrywa. No pewnie nagrywa, 5 minut materiału. Pewnie już nie oglądacie, maksymalnie jedna osoba.
Wow! Kurde, ja nie zdążyłem użyć rakiety. Ajajaj, dobra. Niedobrze. Dobra, widzimy się jak... Oj. Coś kliknąłem, dobra. Widzimy się, jak wystartuje rundka. No i jesteśmy. Na rundce jesteśmy z Patrick Kozo 1. No i Zupa Dupa. Pozdrawiam. Dobra, napisali ja nie bed. Nieważne. Zawsze i tak obudowuję, nawet jak inni mu nie piszą, że piszą, że nawet nie piszą ja nie bed, to i... Wow. O. Wow, dobra. Uczę się właśnie tych stromych schodków do góry. No i właśnie, z shiftem, ale nie ze shiftem, tylko że puszczam, tak jak Speedbridge'a, że puszczam shifta. Dobra. Fajnie, że od razu mam żelazną zbrojkę. To jest właśnie fajne w klasach. Klasy. 2, 3, 3. Dobra. I w ogóle mam jeszcze taką klasę, że tropiciela, że on sprawia, że wiem o każdym natargnięciu przeciwnika na bazę. Widziałem, że morski zbiera M, więc jest niedobrze, no ja pierdzielę. Muszę w ogóle szybciej robić tego speedbridge'a. Nie, no jeszcze ten. Czemu nie widzę swojej łapy? Czemu jestem niewidzialny? XD. Co jest? Ja tak autentycznie. Coś się zepsuło. O! Już jest. Czekajcie chwilę. Musiałem kurierowi otworzyć. Dobra, ale już jestem. Dobra, nie straciliśmy beda, więc jest git. Poczekajcie. Dobra. Chodźmy zabić blue. Oj. Aj. Ajajaj. Czekaj, napiszę. Incoming. Co ty planujesz w ogóle?
Wow, strefkę mi założył. Czyli dobra, siedzi na diaksach. Są oni we dwójkę. No. Czemu ciągle jestem niewidzialny? Czemu w piecu byłem niewidzialny, a teraz jestem widzialny? Właśnie jeszcze naprawiają te drobne błędy. To za typ. Raz się bije, raz nie umie się bić. Dobra. Dwa diaksy. A tutaj na prota potrzeba chyba 5 czy 4. 5 albo 4. Więc dobra, odłóżmy do Ender Chestu. No. Więc strzelcie teraz suba z dzwonem, łapkę w górę. No i tak pewnie teraz nikt tego nie ogląda. Jak oglądasz, to napisz zupa dupa. A przypnę wam ci serduszko. Oj. NC. No. Makro jak nic. Ale dobra, poradzimy sobie z takimi... Oh. No, no. Na diaksach jest. Dobra. Makro jak nic. No patrzcie, ja nawet... O, no dobra, jest. Ale... Dobra, nie będę 60 oczywiście. Ale nie lubię takich graczy, którzy cheatują. Bo widać od razu, że makro. Czekajcie, nagrywa się? Dobra, nagrywa się. To będzie ostatnia arenka. Zaraz będę gdzieś szedł. Oczywiście te odcinki wszystkie nagrywam na zapas. Chodź, chodź. Zapraszam.
Ja! 6 HP. Ona miała ten. Nie wiem. On żelazny miecz, ale mi się wydaje, że jakiegoś prota chyba, nawet jedynkę miała. A jeszcze chcę powiedzieć, że przygoda z Michałem wróci od 6. Będzie się pojawiały jeden odcinek w tygodniu z przygoda z Michałem. Jak coś, tylko takie info. Bo niektóre osoby się pytają, bo mówiły, że to oglądają. Oj. Dobra, kupmy sobie prota. O, w ogóle 28 tego. Super. Ale to kupię później. Nie chce mi się czekać na diaksy. Podbudujmy się w ogóle do drugich diaksów. No, będzie potrzeba, bo zobaczcie, jacy morscy mają jakiego beda. Jestem. Dobra. Oni są we dwójkę, dobra, więc akurat nie jest źle. Może być, że wygramy tą arenkę. Dobra, oj. Ale widziałem, że morscy zbierają M. Więc nie wiem jak to. O, idealnie. Dobra, mamy dwa. I będziemy mieć 4. Diamenty 3 za minutę 10 sekund. Kurde, po co ja to tak podbudowałem? <laughs> Dobra, nieważne. Jeszcze buduję. Coś zahaczyłem o głowę. Oj. Dobra, 4. Odkładam tu. Idę tu. A, dobra, już myślałem, że wygraliśmy. Tu 10 tysięcy bloków wełny już postawiłem? O kurde, a ej, 3000 monet! O kurde, dobra, to jest akurat mocne. To jest mocna nagroda. Wiecie, na przykład, no akurat nie jest to aż tak dużo, ale i tak to jest jedna z największych nagród, 3000. Dobra, trapa kupmy. Więc no to jak mówiłem, że to jest jedna z najmocniejszych nagród, 3000 kasy. I ja akurat zbieram, jak to się nazywa?
No wiecie, nie wiecie. Ale no wiecie. No nie wiecie. Kurde, jak to się nazywa? A, właśnie, ja zbieram budowniczego, że będę miał nielimitowaną ilość wełny, więc pobudujemy jakieś... Że nie będę miał milion staków, tylko po prostu jedna wełna i się nigdy nie będzie kończyć. Więc na pewno sobie takie coś zrobimy, że buduję największą bazę na Bedwars, coś takiego. Dobra, kupmy uzdrowisko. Dobra. Bo widzę, że morscy będą chyba czekać, aż będzie koniec, będzie autodestrukcja. Dobra, zbierzmy. I fajnie by było na kuźnię, bo będziemy mieć po prostu tutaj M i nie będziemy się bać wychodzić na środek. Aj, czekaj, chcę załatać dziury, a robię jeszcze większe szkody na most. Dobra, mamy 7, czyli jeszcze... Czekaj, możemy zrobić pancerz. Czy my mamy pancerz, dobra. A 8 potrzeba na... Dobra. Nie wiem, chyba szarpa kupimy tym razem. Jeszcze pójdziemy do zielonych i pójdziemy do nich się podbudować na diaksy. Czekaj, bo mnie to denerwuje. Tralina, ona mnie zabiła. Dobra. Co kupić? Bo teraz się już będą chyba emeraldy. Tu 10. Dobra, kupuję szarpa. W ogóle ile złota. Dobra, przejdźmy się do... Dobra, bierzmy jeszcze raz tylko diaksy i chodźmy... Jak to się nazywa? Ile to sekund trzeba czekać? 25. Pójdźmy teraz, jak zbiorę jeszcze tamte trzy, pójdziemy na... Jak to się nazywa? Na morskich. Zobaczymy, co oni tam robią, bo jak... Matko. Oj, oj, oj. Serio słabo. Dobra, mamy chyba tam dwa diaksy, więc... O nie. Chyba u nas. U nas są.
O nie. Jest źle. Dobra. Nie, nie, niemożliwe. Bo mamy trapa, więc... Dobra, chodźmy do niebieskich. Widzę, że nikt nie... Ja mam 30 level, więc... Mam większy, ale to nie znaczy, że mogą być lepsi ode mnie oczywiście. To nie... Level to chodzi po prostu doświadczenie na serwerze, a nie w grze. Wiem, że na shifcie nuby chodzą. O, diaksowy? Ale dobra, strefkę i... Oni są cali diaksowi. Kurde. Dobra. O, właśnie, mówiłem, że już M będzie się respić, więc jest dobrze. A ja mam... Nie, to kupmy buty. Dobra. Chodźmy pod jaksy i teraz protę będziemy inwestować. Teraz trzeba dychę uzbierać. Rozwalenie łóżek, więc właśnie trzeba się przygotować na rozwalenie łóżek. Dobra. Ajajaj. Będzie ostateczna klepa. Myślałem, że ten filmik wyjdzie 20 minut, a on już ma 20. Raczej myślałem, że wyjdzie 15 minut, a on ma już 20. Więc sorki, ale tak się po prostu dłużą mapy na Bed Wars. Jak chcę, żeby była długa, to nie. A jak chcę, żeby była krótka, to jest długa. Trzeba się zbroić. Ale widzieliście, Talin prawie pokonałem, ona miała diaksowy miecz. O, M. Jest dobrze. Dobra. Aj. O. Co ja robię? Dobra. 3. Tam mamy 3, czyli 9, czyli jeszcze pójdziemy na te diaksy, tamte i będzie git. Tu widzicie, mamy heala. Dobra. Chodźmy.
Oj. A dobra. Już myślałem, że oni. A to tak rozwalenie łóżek. Najgorsze będą duchy, deathmatch. Będą nas spychać. Oni. A oni myślą, że... Serio. Ile my mamy? 2. Dobra. Dodatkowy duch by był spoko. Właśnie, kupmy sobie łuk. Dużo strzał. Kilka refili. Dobra. Jest git. Teraz pójdę jeszcze, żeby dodatkowego ducha zebrać. Ja miałem 40 złota. Dobra, 5, idealnie. Będziemy mieć dodatkowego ducha. Mamy oczywiście w bazie heala, więc jest git. O. Dobra. Dodatkowy duch. <laughs> A myślałem, że to któryś z nasz. Mam wasze 5. Super. Ale mi było to potrzebne do informacji. Tralina nie jest lepsza ode mnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że nawet <coughs> ja jestem lepszy. No nie no. Kurde. Serio się dacie tak? Nie. Czekaj, ja muszę mieć... Dobra, zaraz pójdę do nich. 6. No co ja w ogóle? Bo my mamy... Prota dwójka, oni szli na diaksy? Nie wiem. Oni chyba w ogóle nie mieli prota. Dobra. Ale chociaż... Fajnie jest. Mi się tak przynajmniej wydaje. Dobra. 7. Kupuję zbrojkę i idę do nich. Bo tu chyba już nic nie można kupić. No, górnictwo kupię, nie wiem po co.
A ktoś zginął z naszych? No właśnie. Dlatego nie chciałem, żeby tam szli. Bas. Oj, oj, oj. Duchy. Najgorzej. Będą nas bić. Zaraz się strefa koniec gry, czyli musimy się pozabijać. Dobra. Ja idę. No. Tylko ostatniego Ema. Emę. No proszę. Nie. Oj, oj. No. Dobra. Dobra. Co to było? Kurde, się boję, że mnie duch zabije jakiś. Że zepchnie. Wow! Prawie wpadłem. Gdzie oni są? Co? A ja się tyle zbroiłem. Nie no, dobra, ale fajnie. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Proszę o 7 łapeczek w górę, zapraszam na serwery partnerskie, zapraszam na mój serwer Discord, zapraszam na serwer Moonlight. Wszystkie linki potrzebne w opisie. No i jeszcze subskrybujcie. No i pa pa!